Cześć siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywali karne, wolne i niespodzianka.
Pierwsza.
Będą, będzie, będzie oddzielnie, bo YouTube nam zakazuje, mamy już mamy jeszcze mało subów, ze mną jest kolega Ignacy.
Elo.
YouTube nam zakazuje nagrywać więcej niż piętnaście minut film, na razie nie mam więcej niż... Trzeba mieć pięćdziesiąt subów, żeby nagrywać transmisję na żywo i tam więcej niż piętnaście minut, czy tam coś, no bo nie wiem. No i więc będzie karne będą oddzielnie, wolne będą oddzielnie i niespodzianka będzie oddzielnie. Każdy będzie trwał, nie wiem, po osiem minut, coś takiego.
Będzie, będą trzy części konkursu piłkarskiej. Zaczynamy pierwszą część.
To są karne.
Subujcie.
Subujcie i łapkujcie kanał.
Sub... Mamy taki challenge dla was. Benzema czy Lewy? Odpowiedzcie na to w w komentarzach. I drugi challenge. Ronaldo czy Messi? To samo. Odpowiedzcie na to w komentarzach.
Ja team lewy i Messi, team lewy i Messi.
Tak samo.
Chodź, papierkami nie zagramy, kto zaczyna w karnych.
Okej.
Do trzech gramy. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Pyk. Dużo rozwaliłem.
Ignacy zaczyna. On pierwszy strzela. Mam nadzieję, że będziecie widzieć wszystko. Dobra, jest git, będziecie widzieć.
Hej.
Ignacy pierwszy strzela.
Weszło chyba.
Wyczułem? Było?
A nie. Okej, będziemy tutaj dyskusyjne. Napiszcie w komentarzach, czy weszło, czy nie. Bo my tutaj nie, nie wiemy.
Dobra, widzowie, zastopujemy to i chcemy sobie zobaczyć, czy to ten, czy to wejdzie. Albo nie, nie zastopujemy jednak. Dobra, gramy dalej. Piszcie w koment, czy we... Piszło w kom... Piszcie w komentarzach, czy weszło. Ale chyba nie.
Mi też się wydaje, że nie.
Okej. zero zero.
Ale możecie napisać spoko. zero zero.
Uuuu. Okieneczko.
jeden zero.
No to było takie dokładnie, czy takie oszukiwane?
Ale co?
Okienko.
No, dobra.
To będzie Pepe. Kurde! A ja! Tak, tak mnie wyczułem. Pepe walnął. Ładną. Zaraz jakoś petardę. Kurde, weź po palcach. Po paluszkach, no. Gramy do trzech karnych strzelonych, od razu wam mówię.
jeden zero jest?
Żonglereczka. Wykopuję. Kurde, tam była bramka, on mi ręką zablokował. A!
Ole, skilla Neymar. A. Uh.
Strzelał Aleksys, jeden zero.
Jeden, jeden.
Poszło?
Strzeliłeś.
A, sorry. jeden jeden.
O Jezu, ale szmata jak zaryłem.
Jaki, jaki rok.
Ja się tak rozpędziłem, że skoczyłem i tak zaryłem. Jaki padalec poszedł. O matko. A gol Roy. Pieski małe dwa. Szły sobie przez rzekę. Kurde. Jest taktyka mojego kolegi. I zawsze trafiał. Na konkursie na obozie karnych. Zawsze pomagały. Pieski małe dwa. Szły sobie przez rzeczkę. Jeden do niej wszedł. Utopił się troszeczkę. <laughs> Sibon, sibon. Sza la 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 la.
Romole.
Zawsze pomaga.
Ja się to szybko skończy.
O kurde. Sibon, sibon. Sia la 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 la. Sibon, sibon. Strzeliłem szczuba. A. Dwa jeden.
Nawet typowy karny na odwal.
Sibon, sibon. A kurde.
Dwa dwa.
Złoty gol.
Złota bramka.
Albo sibon, sibon mi pomoże, albo nie. Pieski małe dwa. Szły sobie przez rzeczkę. Jeden do niej wszedł. Si, sibon, sibon. Sia la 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 la.
Nie!
Sibon, sibon.
Kończymy pierwszą część, wygrał Aleksy. Koniec, subujcie i odpiszcie na to w komentarzach.
Karne. Kończymy.
Nara.